Cześć wszystkim, z tej strony Szymon Janczura, bimv kropka p l i chciałbym w, w tym tutorialu pokazać Wam pewien trik związany z zaimportowanym plikiem C A D. Z zakładki Insert wybieram Import C A D, Floor Export, Color Black and White i klikam Open. Po zaimportowaniu pliku D W G lub jakiegokolwiek innego linku, w momencie kiedy ja nawet najeżdżam, nie zaznaczam, e, tego pliku, pojawia tutaj się taka, e, ramka niebieska, która w pewien sposób może nas irytować i przeszkadzać nam przy przemodelowywaniu, e, tego budynku. E, pierwszą rzeczą, którą zrobię, to, e, ustawię ten plan w odpowiedniej pozycji, tak po prostu go przesuwając i w momencie, kiedy jest on już w tej właściwej pozycji, e, zaznaczam i korzystam z narzędzia Pineska. W tym momencie plan jest przyczepiony, nie mogę go przesuwać. E, I z dodatkowych opcji Select odznaczam Select Pinned Elements. W tym momencie te wszystkie zapineskowane, e, pliki są ignorowane i nie dość, że nie mogę zaznaczyć żadnego elementu, to jeszcze ta ramka irytująca zniknęła, a ja mogę przejść do przemodelowywania budynku. Jeżeli podobało Wam się to wideo, to zachęcam do subskrypcji kanału, tak aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami, które zamieszczam. Mm, Także dzięki za uwagę. Trzymajcie się.